1 czerwca w Bibliotece Publicznej Gminy Kozienice imienia księdza Franciszka Siarczyńskiego, pełniącej również rolę Biblioteki Powiatowej, odbył się festyn czytelniczy.
Jakie grzeczne dzieci dzisiaj do nas przyszły. Jakie dzisiaj jest święto? Właśnie. Słuchajcie, to jest ważne święto. Tak! To jest bardzo ważne święto. Ja bardzo proszę, żeby wszystkie dzieci teraz wzniosły oklaski na cześć święta. Po ponadrocznej nieobecności my wreszcie możemy was gościć w naszej bibliotece na specjalnym pikniku zorganizowanym właśnie z okazji Dnia Dziecka. Bardzo się cieszymy, że tu jesteście.
Jednym z niezwykle ważnych punktów pikniku było rozstrzygnięcie konkursów. Na pierwszy z nich, zaprojektuj i nazwij maskotkę biblioteki, wpłynęło 53 prace. Jury przyznało dwie nagrody główne. Jedną za projekt maskotki, który wykonała Milena Niemirowska z publicznego przedszkola nr 3 w Kozienicach, drugą zaś za imię maskotki, którego pomysłodawcą była Paulina Woźniak z zespołu szkół nr 1 w Kozienicach. Jak zaznaczali pracownicy biblioteki, maskotki Bibi nie będzie można kupić, ale będzie za to można ją wygrać w konkursach organizowanych przez placówkę lub też losowaniach bibliotecznych. Z okazji obchodzonego w tym roku jubileuszu stulecia biblioteki zorganizowany został również konkurs na niesamowitą kartkę urodzinową dla biblioteki. Spośród 84 prac wyłoniono zwycięzców w dwóch kategoriach. W kategorii dzieci w wieku przedszkolnym zwyciężyły kartki przygotowane przez Lucjana Banachowicza z publicznego przedszkola nr 2 oraz Jakuba Kowalskiego z publicznego przedszkola nr 3. W kategorii dzieci w wieku szkolnym 1-3 pierwsza nagroda trafiła do Igora Glegoły z PSP nr 4 w Kozienicach. W obydwu kategoriach wręczono również nagrody za zajęcie drugiego i trzeciego miejsca.
Julian Tuwim, Lokomotywa. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa. Stoi i sapie, dyszy i dmucha. Żar z rozgrzanego jej brzucha bucha.
Dla dzieci biblioteka przygotowała tego dnia wiele ciekawych atrakcji. Były to m.in. zajęcia z robotyki oraz czerpania papieru, a także ciekawe gry i zabawy. Dzieci mogły również spróbować swoich sił w trudnym rzeźbiarskim rzemiośle. Dużym zainteresowaniem wśród najmłodszych cieszyła się zjeżdżalnia Bajdocja. Poczęstunek dla dzieci przygotowały panie z koła gospodyń wiejskich babeczki z pieprzem i solą.
Wśród gości, którzy tego dnia złożyli życzenia wszystkim dzieciom, byli zastępca burmistrza gminy Kozienice Dorota Stępień oraz prezes Towarzystwa Miłośników Ziemi Kozienickiej Lech Wiśniewski.
Pożyczę Wam wszystkiego najlepszego, dużo radości, słońca i oczywiście, żeby tej pandemii już nie było, żebyście mogli utrzymywać te relacje, kontakty ze sobą, bo to bardzo, bardzo ważne. Chciałam bardzo podziękować przy okazji pani dyrektor za zorganizowanie tego pikniku, promując czytelnictwo, co w tych czasach, w dobie internetu nie jest naprawdę bardzo, bardzo łatwe.
Wy żyjecie wszyscy w Kozienicach, a Kozienice to jest chyba najpiękniejsze miasto w Polsce. Zgadzacie się z tym ze mną? No i żyjecie w takim pięknym mieście i o nim też trzeba coś wiedzieć. A żeby wiedzieć, no to właśnie zwykle trzeba coś przeczytać. I patronem biblioteki jest ksiądz Franciszek Siarczyński. To był taki bardzo duży, mądry człowiek, uczony, historyk, geograf. I on opisał w Kozienicach, już 250 lat temu napisał książeczkę o Kozienicach, którą mam w ręku. Ona później wiele razy była wydawana i taką książeczkę i też na pewno wszyscy przeczytacie. I kiedyś może zrobimy nawet jako towarzystwo, zrobimy wam taką wycieczkę po Kozienicach, bo tu jest tyle pięknych rzeczy do pokazania. I kiedyś obejrzymy te Kozienice i będziecie wiedziały wszystko o tych Kozienicach. Dużo pięknego życia wam życzę w Dniu Dziecka.
Starostwo Powiatowe w Kozienicach reprezentowały Eliza Rakoczy oraz Edyta Marczak z Wydziału Promocji i Kultury. Patronat honorowy nad piknikiem sprawował m.in. starosta powiatu kozienickiego Andrzej Jung.